Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiejsze słowo jest dosyć specyficzne i myślę, że jest dla jakiejś grupy ludzi. Jeśli chcesz być pewna, pewny, że jest ono do ciebie, zapytaj Ducha Świętego, bądź uważny na Jego wskazówki w tej kwestii. Oczywiście to dotyczy każdego jednego filmu, ponieważ każdą jedną rzecz powinniśmy przynosić do Boga, powinniśmy pytać, czy to na pewno jest dla nas, czy to na pewno, czy te wskazówki, które ktoś nam daje, rzeczywiście to jest coś, co powinniśmy wziąć i zastosować. I naprawdę warto to skonsultować z Duchem Świętym. A więc dzisiejsze słowo jest do ludzi, którzy już od jakiegoś czasu, można by powiedzieć, że oddali wszystko Bogu. I to dosłownie jest widoczne w ich życiu, dosłownie oni tak to czują. Dlatego, że bardzo wiele rzeczy musieli poddać Jezusowi, musieli stracić jakąś część może nawet swojego życia, jakieś rzeczy, które lubili, właśnie po to, żeby mieć lepszą relację z Bogiem i dlatego, że chcieli po prostu Go słuchać, dlatego, że chcieli być Mu posłusznym. I jeśli jesteś taką osobą, jeśli trochę może czasami czujesz się jak Hiob, który stracił wszystko, ale który też swoim zachowaniem pokazywał, że choćby nie wiadomo, co się stało, on będzie z Bogiem dalej i nieistotne jest, co aktualnie dzieje się w jego życiu, i tak chce należeć do Boga, nawet jeśli czasami jestem zawiedziony, nawet jeśli nie czuję się z tym super i nie jest z tego powodu w żaden sposób szczęśliwy, to i tak chcę być z Bogiem i nie chcę się od Niego odwrócić. I czuję też, że powinnam powiedzieć, że myślę, że w jakimś stopniu Cię rozumiem. Oczywiście każdy z nas przeżywał coś zupełnie innego i każdego z nas historia jest zupełnie inna, ale ja także wiele rzeczy musiałam dla Boga poświęcić, wiele rzeczy z mojego życia musiało odejść po to, żeby mieć z Nim tą lepszą relację, po to, żeby być Mu posłusznym. Doświadczyłam i doświadczam sporo strat i sporo różnych takich trudnych sytuacji, które są dla mnie bolesne, ale mimo to nie chcę poddawać się w tej relacji z Bogiem i mimo to chcę tą relację stawiać zawsze na pierwszym miejscu. I fragment, który dał mi tutaj Bóg, który myślę, że mam Ci przekazać, jeśli mocno utożsamiasz się z tego typu przeżyciami, które wcześniej opisałam. Czemu więc mówisz, Jakubie, i twierdzisz, Izraelu, zakryta jest moja droga przed Panem, a moja sprawa nie dociera do mego Boga? Czy nie wiesz, czy nie słyszałeś, że wieczny Bóg, Pan, Stwórca krańców ziemi, nie ustaje ani się nie męczy i że Jego mądrość jest niezgłębiona? On dodaje siły spracowanemu i przymnaża moc temu, który nie ma żadnej siły. Młodzież ustaje i mdleje, a młodzieńcy spotykają się i padają. Ale ci, którzy oczekują Pana, nabiorą nowych sił, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec, a się nie zmęczą, będą chodzić, a nie ustaną. Myślę, że tym filmem Bóg chce Ci gdzieś przypomnieć, że Cię cały czas widzi, że Cię cały czas słyszy, że widzi każde Twoje poświęcenie, że widzi każdą jedną rzecz, którą robisz dla Niego. I żadna z tych rzeczy nie jest na marne i że żadna z tych rzeczy nie jest bezcelowa i za każdą z tych rzeczy Bóg będzie mógł Cię wynagrodzić.
Czasami może nam się wydawać, że Bóg nas nie słyszy i nie widzi, że nasze modlitwy trafiają w próżnię i że Bóg się nami może czasami nawet nie interesuje. Może czasami takie coś ci się pojawiało. Ale myślę, że tym filmem Bóg chce ci przypomnieć, że On cię naprawdę cały czas widzi i słyszy i że naprawdę przygotował dla ciebie dobre rzeczy. I nawet jeśli nie masz już siły, nawet jeśli nie masz już energii, nawet jeśli wydaje ci się, że nie zrobisz ani jednego kroku dalej, to On jest w stanie cię wzmocnić i pomóc ci podążać tą drogą. Choć ona, wiadomo, czasami nie jest łatwa, to razem z Nim jesteśmy w stanie to przejść. Aby wasza wiara nie opierała się na mądrości ludzkiej, ale na mocy Boga. Ale głosimy, jak jest napisane, czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani nie wstąpiło do serca człowieka, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Wierzę, że jeżeli nie odwrócimy się od Boga i będziemy z Nim cały czas, tak jak zrobił to Hiob, to będziemy widzieć też ogrom błogosławieństw, które ma dla nas Bóg. I myślę, że wszystko trochę sprowadza się tutaj do tego wersetu. Myślcie o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Jeśli poświęciłaś sporo dla Boga, poświęciłeś sporo dla Boga, jeśli żyjesz blisko z Nim, pomimo tego, że nie wszystkie okoliczności zachęcają cię do tego, pamiętaj, że Bóg widzi każdą tą jedną rzecz, każdą najmniejszą rzecz, każdą jedną twoją łzę. Bóg widzi i pamięta i wierzę, że każda ta jedna rzecz ma ogromne znaczenie dla Boga. I wierzę, że Bóg chce wynagrodzić ci te wszystkie rzeczy. Więc nie poddawaj się w tej drodze z Nim. Proś Go o wsparcie, o pomoc, żeby mieć siłę dalej iść, ale nie zawracaj i nie rezygnuj z tej ścieżki. Pamiętaj, że każda jedna rzecz, której doświadczamy w życiu, jest z jakiegoś powodu potrzebna. Choć może się nam wydawać, że tak nie jest, choć może nam się wydawać czasami, że to jest po prostu tylko i wyłącznie przykre i nie ma, nic się za tym więcej nie kryje, To ja osobiście wierzę, że Bóg jest dobrym ojcem i że jeżeli na coś pozwala, to ma to na celu w jakiś sposób nas zbudować, a nie zniszczyć. Wierzę, że pewnego dnia zrozumiemy, że to również było dobre. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Dziękuję za Waszą aktywność, dziękuję za wsparcie na Buy Coffee. Życzę Wam wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.